Ile jest oceanów w Europie?
Dwa. Cześć widzowie, witamy was serdecznie w najnowszym odcinku Bungee. Znajdujemy się na Mazurach, jest bardzo zimno i mamy ze sobą ekipę.
Ekipę, ponieważ dzisiaj zorganizowaliśmy, drodzy widzowie, wielki teleturniej zimowy Bungee. Zaraz dowiecie się więcej szczegółów, ale najważniejszy aspekt tego odcinka, że jest z nami załoga medyczna.
<laughs> Zaraz
Panowie mogą pomachać do kamery, tak, witamy bardzo serdecznie.
Ze względów bezpieczeństwa, tak jak mówiliśmy wcześniej, jest, są medycy, ale również przeprowadzimy rozgrzewkę, bo jak się pewnie już domyślacie, będzie jeszcze zimniej.
Więc widzowie, my idziemy się rozgrzewać, wam przypominamy o subskrypcji tego kanału, zostawienia łapki w górę, no i ruszamy. Zaraz wszystkiego się dowiecie, nasz głównoprowadzący, czyli Łukasz Tuszol-Tuszyński, ponieważ ma walkę, nie może wziąć udziału.
teleturnieju.
Też ze względów intelektualnych, bo po prostu...
Jestem najmądrzejszy, tak, więc...
Tak, byłby skazany na pożarcie przy takich asach jak ja, na przykład Patryk, Ulfik, ale zaraz zobaczcie, kto jest z nami, więc my ruszamy się rozgrzewać i chyba tyle.
Czy I tyle, let's go!